Hej, witam Was w kolejnym filmie, gdzie opowiadam o tym, jak sprzedaję na Allegro od całkowitego zera. Ostatnio otrzymałem sporo komentarzy pod filmikiem o historii miejsc, gdzie pakowałem paczki, za co bardzo dziękuję. Pytaliście się o obecną halę, plus otrzymałem wiadomości o tym, jak pakuję paczki, czyli jak wygląda moje stanowisko do pakowania i cały mój system. Myślę, że w kolejnych odcinkach na pewno będę o tym nagrywał i coś tam Wam pokażę, jak to dokładnie wygląda. Pisaliście też, że film jest bardziej atrakcyjny, gdy więcej pokazuję niż tylko mówię i to też na pewno postaram się poprawić. Jeżeli chodzi o moją sprzedaż, to maj wypadł bardzo dobrze, o dziwo. Mówię o dziwo, bo generalnie jest zauważalny pewien kryzys w sprzedaży, więc na pewno z tego wyniku jestem mega zadowolony. Plus wpadła mi też rekordowa ilość zamówień hurtowych na telefon, czego tutaj nie ma uwzględnionego w tej statystyce, bo te zamówienia nie szły przez Allegro, nie szły przez Baselinkera, a to są, no, można powiedzieć, najlepsze zamówienia, gdyż marża jest najwyższa i też najczęściej nie są to zamówienia za 20 zł, tylko bardziej za 200, 500 czy 1000 zł. Także naprawdę ładnie ostatnio ta sprzedaż wygląda, ale wiem, że te najbliższe miesiące raczej będą trudne, bo idzie lato, a jest to ciężki okres dla mojej branży. Ale wracając jeszcze do tych zamówień poza Allegro, tych zamówień na telefon, zamówień hurtowych, bo wiem, że pojawiły też się pytania, jak to jest, że te zamówienia mi wpadają. I wydaje mi się, że kluczem do otrzymywania takich zamówień jest właśnie specjalizacja w danej branży. Jeżeli wy jako sprzedawcy będziecie sprzedawać wszystko i nic, czyli będziecie mieć konto, gdzie po prostu sprzedajecie, nie wiem, teraz jest lato, to rzeczy do ogrodu, rzeczy, jakieś baseniki, pierdoły, będziecie mieć jednocześnie jakieś rzeczy dla zwierząt i, nie wiem, ubrania, no to ciężko Wam będzie, nie wiem, żeby przykład schronisko kupiło od Was ileś kilogramów karmy albo czegoś, nawet jak będziecie mieli dobrą cenę, no bo nie jesteście specjalistą w danej branży, a inaczej jest, jak będziecie mieli sklep internetowy, który specjalizuje się właśnie w sprzedaży rzeczy dla zwierząt, no to zupełnie inaczej tacy odbiorcy bardziej hurtowi będą na Was zwracać uwagę i wydaje mi się, że to jest właśnie ten klucz, czyli specjalizacja w danej kategorii, w danej branży i posiadanie ofert, aukcji tylko i wyłącznie z tej danej kategorii. Dobra, przechodząc do głównego tematu odcinka, dzisiaj opowiem Wam trochę o moich zarobkach jako sprzedawcy na Allegro, ale tak bez owijania w bawełnę, bo wiem, że często mówi się o obrotach na Allegro, albo mówi się po prostu o marżach na danych produktach, ile ktoś ma marży, albo inni youtuberzy opowiadają o zyskach, ale liczą po prostu wszystko w kwotach brutto i tak dalej.
I chciałem w tym odcinku tak szczerze powiedzieć z własnego doświadczenia, ile tak naprawdę zostaje takiemu sprzedawcy w kieszeni. Na moim przykładzie oczywiście, bo wiem, że inni sprzedawcy w innych branżach mogą zarabiać inaczej. No ja powiem o własnych doświadczeniach i jestem w stanie to określić bardzo dokładnie, gdyż ostatnio otrzymałem PIT roczny od księgowej za ostatni rok 2023, więc dokładnie wiem, jaki miałem zysk netto i jak to wygląda w stosunku do mojego obrotu za właśnie ten rok. I teraz, co to znaczy zarabiać na rękę? No, generalnie jak liczę, ile zarabiam na danym produkcie, tak na szybko, po prostu zastanawiając się, czy warto na przykład wejść w dany produkt, to zakładam, że będę miał na nim 100% narzutu, czyli 50% marży. Z tego 25% praktycznie od razu bierze Allegro we wszystkich swoich kosztach, dopłatach, abonamentach itd. I zostaje mi około 25% marży bez kosztów Allegro. Wiadomo, z tego trzeba jeszcze opłacić koszt zapakowania, no, pracownik, rachunki i tym podobne. Oprócz tego no, mam też koszty wypadkowe, na przykład wliczam w to jakieś reklamacje albo jakieś nieodebrane paczki, to są dodatkowe koszty za przesyłki zwrotne. No jeszcze są przecież koszty stałe do podziału, czyli księgowość, systemy typu Baselinker, jakiś leasing, no różnego rodzaju właśnie koszty. No i jak to wszystko jest opłacone i wliczone, no to na końcu jeszcze trzeba zapłacić ZUS, PIT oraz VAT. I dopiero wtedy mamy gdzieś taki czysty obraz tego, co nam zostaje na rękę. No i w przypadku handlowca na Allegro ciężko jest generalnie kontrolować, ile tak naprawdę się zarabia, gdyż no, ciągle coś kupujemy, ciągle czymś handlujemy, nowe towary, inwestujemy, kupujemy materiały do pakowania i czasami zdarza się, że na przykład nie będziemy wykazywać dochodu przez 3 miesiące, a później jednego miesiąca będziemy mieli zysk razy 3. Więc tak naprawdę dopiero w momencie, gdy dostajemy taki PIT roczny, to czarno na białym widzimy, ile zarobiliśmy tak naprawdę, bo mamy tam uwzględnione no, po prostu wszystkie koszty, wszystkie przychody, ale też, co bardzo ważne, różnice w remanentach, czyli w spisach natury, tym, co mieliśmy zaczynając dany rok kalendarzowy, tak, co mieliśmy na stanie i co mamy na końcu i ta różnica też tam jest wliczona. Także dokładnie możemy wiedzieć, ile zarobiliśmy za dany rok. No bo nieraz też się zdarzy tak, że cały nasz zysk będzie po prostu w towarze, bo też tak może być. No i jeżeli chodzi o mnie i o 2023 rok, na podstawie danych z mojego PIT-u wyszło mi, że na Allegro zarabiam dokładnie 12% mojej całkowitej sprzedaży.
Co to oznacza? No, że średnio jeżeli kupujący kupi coś u mnie za 100 zł przykładowo, to po już wszystkich kosztach, pracownikach, prowizjach, ZUS-ach, PIT-ach, VAT-ach i tak dalej, zostaje mi w kieszeni 12 zł. I teraz, czy to dużo? No, względem moich poprzednich lat jest to dużo skromniejszy procent, gdyż pamiętam, że gdy zaczynałem w 2020 roku, mój zysk wynosił około 40-45%. Tylko uwaga, wtedy byłem na małym ZUS-ie, nie byłem na VAT-ie, nie miałem baselinkera, pracownika, pakowałem paczki sam w pokoju. Przez 3 miesiące pierwsze miałem też tą bonusową akcję od Allegro, gdzie miałem niższe prowizje, także ten zysk rzeczywiście był olbrzymi względem obrotów, no ale obroty były małe. Więc no, dla mnie ta lekcja jest taka prosta na przestrzeni tych lat, którą wyciągnąłem, że po prostu, żeby skalować swój biznes i żeby rosły te obroty, trzeba inwestować i trzeba trochę z tej marży schodzić. No nie ma na to innego wyjścia, jeżeli chcemy być po prostu coraz więksi, pochłaniać coraz większą część rynku i gdzieś tam się rozwijać. Możecie napisać sami, ile u Was to średnio rocznie wychodzi, bo sam jestem ciekawy. No widzicie, niby marża 50%, niby po odjęciu kosztów Allegro zostaje 25%, a tak naprawdę na rękę zostaje nieco ponad 10%. No ale taka jest specyfikacja tego biznesu. I to już wszystko w tym odcinku. Planuję w najbliższych tygodniach nagrywać trochę częściej. Plus, tak jak mówiłem na początku filmu, według Waszych sugestii postaram się trochę więcej pokazywać niż tylko mówić. Dzięki za uwagę, na razie.